Zadanie dziesiąte za dwa punkty. Rozwiąż nierówność, zapisz obliczenia. Jakaś nierówność z x-ami, z nawiasami. No coś tutaj troszeczkę poprzekształcamy, zobaczymy, z jaką nierównością mamy do czynienia. No i zastosujemy odpowiednią metodę do tej nierówności. No, żeby znaleźć tutaj jakiś mieć punkt zaczepienia, pozbędziemy się najpierw tych nawiasów. OK. No i widać tutaj, że x kwadrat nam się nie zredukuje, czyli taka stara metoda x na lewo, liczby na prawo nie zadziała. No to pozostało nam przerzucić wszystko na lewą stronę, wyprodukować zero po prawej. Tutaj od razu też będę porządkował przy tym przerzucaniu. Ok. No i tutaj mamy do czynienia z standardową nierównością kwadratową. Spisujemy ściągę współczynniki A B C, czyli te wyrazy, które stoją odpowiednio przy x kwadrat, przy x i wyraz wolny. A to sześć, b to minus jedenaście, razem ze znakiem zbieramy, a c to trójka. No i tutaj takim istotnym elementem rozwiązywania takiej nierówności kwadratowej jest policzenie delty. Co tam otrzymamy? No może piętro niżej będę liczył. sto dwadzieścia jeden odjąć siedemdziesiąt dwa, czyli delta to jest czterdzieści dziewięć. Optymistyczna, łatwo ją spierwiastkować, pierwiastek z delty to siedem. Ok. x jeden, x dwa, skoro rozwiąż nierówność, czy jakby policz x, ale tak nie do końca, bo jeszcze coś, no zobaczymy. Ale dążymy do tych x jeden, x dwa. Za to jest jeden punkt, jak policzymy poprawnie deltę x jeden i x dwa. Minus b, czyli jedenaście, odjąć pierwiastek z delty siedem przez dwa razy a, czyli dwa razy sześć. I tutaj otrzymujemy co tam? cztery przez dwanaście, czyli jedna trzecia. Skróciliśmy ten ułamek. No i x dwa, jedenaście plus siedem przez dwa razy sześć, osiemnaście przez dwanaście, to możemy ładnie skrócić przez sześć i zostaje trzy drugie. Wyłączę całość, żeby wiedzieć, gdzie jestem na osi liczbowej. Ok, no i gdyby polecenie brzmiało rozwiąż nierówność, no to w zasadzie moglibyśmy na tym poprzestać. Rozwiąż równanie, no to moglibyśmy na tym poprzestać, tak? Liczyliśmy x-y, czyli rozwiązaliśmy równanie. No ale polecenie brzmi rozwiąż nierówność. I tutaj uzyskanie tych x-ów, no to jest tylko fragment rozwiązania, a nie jego całość. Teraz, żeby rozwiązywać taką nierówność kwadratową, musimy naszkicować parabolę. Będzie to rysunek taki pobieżny, który będzie uwzględniał tylko dwie rzeczy: miejsca zerowe paraboli oraz położenie ramion. Tak? Miejsca zerowe, czyli tam, gdzie parabola przecina oś x-ów, no to są właśnie te policzone przed chwilą liczby. jedna trzecia, i jedna cała, jedna druga. W takiej kolejności na osi liczbowej. Biorę kółeczko otwarte, bo nierówność jest ostra, czyli nie dopuszcza tutaj znaku równości, który powodowałby, że kółeczka trzeba byłoby zamalować. Ok, no i teraz pozostało nam tylko ustanie ramion paraboli. O tym, jak są położone ramiona paraboli, decyduje współczynnik kierunkowy a. Tak? A właściwie znak tego współczynnika. Jeżeli on jest dodatni, to ramiona są ku górze. U nas a jest równe sześć, szóstka jest dodatnia, czyli ta parabola jest uśmiechnięta. Czyli rysujemy ramionami skierowaną ku górze, ale przechodzącą właśnie przez tę liczbę jedna trzecia, jedna cała, jedna druga jako miejsca zerowe. Ok. No i teraz co? No, jakoś musimy ogarnąć, odczytać zbiór rozwiązań nierówności. Parabola zaznaczę może na czerwono i tutaj też ją zaznaczę na czerwono. A zero u nas oznacza zielone, czyli oś x-ów, poziom zero. No i ta nierówność ładnie nam teraz, te kolory nam ładnie podpadają, co mamy szukać, czego mamy szukać. Czerwone mniejsze niż zielone, czyli parabola poniżej zera. Gdzie na rysunku jest tak, że parabola jest poniżej zera, czyli kolor czerwony znajduje się poniżej koloru zielonego, skoro jest mniejsze od zielonego. No to w tym miejscu możemy to takimi minusikami sobie zobrazować, tak też często na lekcji się robi. No i odczytujemy ten zbiór rozwiązań, czyli czytamy x-y. No tutaj będzie taki przedział od jednej trzeciej do jednej całej i jednej drugiej otwarty. No i to jest odpowiedź do tego zadania.